Spakujcie się ze mną na sesję zdjęciową z Nemo. Biorę kordo, bo to będzie na polu i ja też będę tam trochę jeździła. Takie ogłowy, które sama robiłam. Takie wodze, jakieś jabłuszka, marchewki i w ogóle. Takie dwa kantarki jeszcze. I idziemy już. Idę sobie i patrzcie na te pole. Nie no, ja muszę zrobić na nim gal, po prostu muszę. Byłam tu kilka miesięcy temu. Kurde, z jakieś 3 miesiące temu tu byłam i bardzo uroczo to było jeździć do kolan może. Jesteśmy na miejscu. Zdjęcia będą na poście, więc wpadajcie na posty. Ja potem wejdę tam i będą zarąbiste zdjęcia. Jest tu przejście, idziemy. To jest wyższe ode mnie. Ja się boję, bo to są osy. Czego się nie robi dla zdjęć? Ogólnie nie mogę wrzucić zdjęć na posty, więc na shortsach będą. Dobra, i to by było na tyle. Pa, pa!